Hej wszystkim, ja wczoraj się nie odzywałam, ponieważ dojechaliśmy późno i już nic ciekawego nie robiliśmy. Witam Was we vlogu. Jestem na wyjeździe w Szklarskiej Porębie. Jestem tutaj na 5 dni. Mamy dużo fajnych planów. My teraz szykujemy się do wyjścia, ponieważ idziemy na narty. Jestem już w stroju. W tym roku jeszcze nie byłam na nartach, w sensie ogólnie tej zimy. Tak, zapraszam Was na vloga, w którym pokażę Wam, jak spędzam tutaj te 5 dni. Miłego oglądania! Umyłam się, teraz sobie robię jedzenie. Moi rodzice poszli na basen z dzieciakami, więc mam wolną chatę. Teraz mam plan zjeść i pójść na dół, usiąść sobie na jakiejś sofie i poczytać, pomontować. Taka chillera, taki odpoczynek. Jestem mega zmęczona. Miałam iść na siłownię, ale no te narty mnie wykończyły, więc myślę, że to był wystarczający trening.
Chciałam tylko powiedzieć, że wygrałam w bingo i dostałam darmową pizzę, więc jutro mam obiadek. My w zasadzie już idziemy spać, dlatego odzywam się jutro. Hej wszystkim, witam w drugim dniu. My lecimy na narty, outfit check. Jest mi gorąco. Dzisiaj chyba jest więcej ludzi. Wczoraj nie było w ogóle, naprawdę nie staliśmy w ogóle w kolejkach, co było super, ale dzisiaj jest sporo aut. Obym się myliła. Mało w tym vlogu gadam, myślę, że ciekawsze jest, jak pokazuję, ale teraz się zbieramy na basen i potem wieczorem mamy familiadę, kolejna gra taka wieczorna. Mega to jest fajne, że tak fajnie organizują ten czas, dlatego będziemy grać rodzinnie, może coś wygramy znowu. I wieczorem pójdziemy na kolację i zjem pyszne ravioli, podobno jest pyszne. Moi rodzice mówią, że naprawdę, więc spróbujemy. Mam nadzieję, że mnie będzie słychać, a więc jestem w restauracji i zamówiłam już obiad. Moi rodzice zaraz przyjdą. Wróciliśmy z basenu, jeszcze byłam na siłce. Zrobiłam sobie krótki trening na brzuch. Cały jutrzejszy dzień będę vlogować, więc raczej nie będę wstawiać niczego z jutrzejszego dnia w tym vlogu, ponieważ szykuję jeszcze dla Was kolejny filmik z tego miejsca. Możliwe, że już jest na kanale albo nie, a więc zapraszam. Jeżeli nie ma, to znaczy, że będzie za tydzień. Tak, i będzie bardzo fajny, więc nie zdradzam jeszcze nic, dlatego widzimy się pewnie dopiero za 2 dni, ale to zobaczymy. Przegraliśmy. Ja teraz lecę śpiewać, ćwiczyć i karaoke.
Witam Was w ostatnim dniu. Mamy godzinę 13. Dzisiaj mamy mega taki lazy day. Wczoraj było produktywnie, dzisiaj odpoczywamy, cieszymy się ostatnim dniem. Godzinę temu dopiero zjedliśmy śniadanie o 12. Poranek był powiedzmy całkiem produktywny, chociaż wstałam 9:30. Poszliśmy około 10 z rodzicami na spacer. Jest tak pięknie, w nocy tak padał śnieg. Widzieliście na przebitkach, które wstawiłam, no jest ślicznie. Dzieciaki właśnie poszły z rodzicami na spacer, w sensie wyszli przed hotel i tam się rzucać śnieżkami. Może zaraz do nich dojdę. Na pewno chcę dzisiaj poczytać książkę i dzisiaj jest piątek, dlatego chcę wstawić filmik ten. Mam nadzieję, że zdążę go zmontować, zrobić miniaturkę, żeby go dzisiaj wstawić. No jak nie, no to wstawię go jutro, no ale wolałabym dzisiaj, zobaczymy. 2 dni temu skończyłam książkę Dobrostan od Agnieszki Maciąg. Skończyłam ją czytać 2 dni temu. To jest moja czwarta jej książka, wydaje mi się. Tak. Jest to taki poradnik. Ja osobiście lubię jej książki, bardzo lubię, jak ona pisze. Ona ma bardzo dużo książek, ja przeczytałam tylko 4, z czego jedna była taka z przepisami. Ta, szczerze, najmniej mi się podobała. W sensie nudziła mnie. Wydaje mi się, że jestem już na takim etapie, ponieważ przeczytałam dużo, bardzo dużo takich książek samorozwojowych o szczęśliwym życiu, jak być lepszą wersją siebie. W tych książkach dużo rzeczy jest po prostu takich samych, powtarzających się. Z większością rzeczy zgadzam się z autorką, ale jest trochę tych rzeczy, z którymi po prostu się nie utożsamiam. Trzeba mieć po prostu otwarty umysł na to i tak rozważnie do tego podejść, żeby nie wyciągnąć takich złych wniosków. Ja bardzo polecam te książki tej autorki osobom, które dopiero zaczynają swoją przygodę z takimi książkami samorozwojowymi. To były moje pierwsze książki, które przeczytałam tego typu. Mogę bardzo, bardzo polecić dwie książki tej autorki. Twoja wewnętrzna moc i Smak szczęścia. Napiszę na dole w opisie. Smak szczęścia naprawdę super, bardzo mi otworzyła oczy na odżywianie. Naprawdę uważam, że są warte polecenia, bo ona w bardzo prosty sposób tłumaczy to wszystko i daje do myślenia. Polecam. Ta książka, jak mówię, już mnie trochę nudziła, ale i tak uważam, że dla osób, które nie mają jeszcze dużej wiedzy na ten temat, będzie fajna, bo opisuje bardzo fajne rzeczy i, jak już mówiłam, w łatwy sposób. Dlatego dla osób, które przeczytały już multum tych książek, myślę, że mogą się znudzić, ale to jest moja opinia. No i wczoraj zaczęłam książkę, biografię twórcy Nike'a. Pokazywałam ją w filmiku, który pojawi się 18 lutego. Nie będę o niej dużo mówić, ale zapowiada się fajnie. Będę ją dzisiaj czytać cały czas i jutro w podróży na pewno też. Dobra, bo ja się rozgadałam, a oni są na dworze i czekają na mnie. Dlatego lecę i odezwę się później.
Okej, wróciliśmy z basenu, teraz idziemy na obiad, kolację i na camembert. W zasadzie teraz cały czas montuję, ponieważ zależy mi, żeby wstawić ten filmik dzisiaj. Uda się, uda się. Mój tata teraz poszedł zamówić kilka dań, a ja idę do innej restauracji zamówić pizzę. Kolejna darmowa, bo my tej często przyjeżdżamy i wygrywamy dużo darmowych rzeczy, więc.